Siema, siema moi kochani, witajcie znowu na rybach w końcu, po takiej długiej, długiej przerwie. Jestem dzisiaj, nie mam za dużo czasu niestety dzisiaj znowu, więc przyjechałem na pobliską komercję spróbować swoich sił. Ostatnio mieliśmy bardzo straszną pogodę w U K. Wiatry, sztormy, deszcze, normalnie masakra. Rzeki są tak podniesione, że nie ma szans, żeby łowić yy, gruntowo w żaden sposób, czy tam na spławik. Więc tak jak powiedziałem, z tego względu, że mam dzisiaj mało czasu, to nie kombinowałem i przyjechałem sobie na, na pobliską komercję połowić jakiś rybek. Obojętnie co to będzie, bo jestem naprawdę spragniony łowienia. Mam ze sobą dzisiaj jakby mm, trzy wędki, ale będę łowił głównie na jedną, wziąłem tylko w razie czego. Mam klasyczny feeder, method feeder i mam jeszcze krótką tyczkę z spławiczkiem, w razie czego jakby nic się nie działo, to gdzieś po brzegach będę szukał, będę szukał rybek. No ale to tyle. To bardzo prosto. Dzisiaj mam mrożoną zanętę, gdzieś tam kiedyś zrobioną, jeszcze do końca nie rozmarzła. Mrożone kastery i czerwone robaki też jeszcze nie rozmarzły. Jak rozmarzną, to ich użyję. Oczywiście czerwone robaki, białe robaki, kukurydzę i troszkę peletu cztery milimetry do strzelania procą. Zobaczymy. Życzę powodzenia. Ja gruntuję sobie łowisko, mniej więcej sprawdzę sobie, gdzie jest pierwszy spad. I na tym spadzie na razie będę szukał rybek, także zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja zaczynam łowić. Dobra, jest jakaś pierwsza rybka. To co to jest? Płoteczka. <laughs> Jest! Już jestem zadowolony. Taka nieduża, ale jest rybka. Fajnie. Po takim długim czasie nawet taka mała rybka cieszy. Teraz założę sobie troszkę kawałeczek dendrobenki. O, taką większą przynętę, zobaczcie. Zobaczymy, czy, czy są jakieś leszczyki. No tu pierwsze branie było ile? dwadzieścia minut. Najlepsze jest to, że jestem sam, kompletnie nie ma nikogo. Nie wiem, czy ludzie się wystraszyli tej pogody, co była, i też jest zimno, bo jest dwa stopnie tylko. Jak widzicie, siedzę w pełnym ekwipunku.
Czyli w całym kombinezonie, bo naprawdę jest zimno. Myślałem, że trochę słonko wyjdzie, bo ładnie, ładnie wychodziło przed chwilą, ale już chmury zaszły, więc raczej na słonko nie mam co liczyć. Trzeba siedzieć tak ubrany. No dobra, zobaczymy. Może jakieś leszczyki, może jakiś karpik. Tutaj to, to, to jeziorko, na tym jeziorku są duż, dość duże karpie, takie nawet do piętnastu kilogramów. Ale też są bardzo duże ryby typu leszcze i bardzo fajne leszcze, wzdręgi i tak dalej. I tak dalej. Także mam nadzieję na, na te ryby coś złapać. Wiecie, bo karpie teraz tak w taką pogodę zimową tutaj nie za bardzo żerują, więc, ale wiadomo, że może jakiś podpłynąć i, i dziabnąć. Dlatego nie, nie, nie nęcę dzisiaj za dużo. Ani za grubo, jak widzieliście, troszkę zanęty, tu mam, nie wiem ile to jest, może pół kilograma, no albo nawet może i nie, w tym woreczku. Troszkę peletu, tak jak widzieliście, i trochę robaków i tym głównie będę nęcił, więc zanętę mam tylko do, do, do koszyczka. Także ten. No co? Miejmy nadzieję, że coś puknie zaraz większego i będę mógł wam to pokazać. Także rozłączam się i czekam na kolejne, kolejne rybki. Mam nadzieję, że tym razem będą większe, ale jakby takie brały, też bym się nie obraził. Dobra, słuchajcie, na feeder nic się nie dzieje kompletnie, więc przerzucę się trochę na spławik, na tyczkę połowić. Znaczy na tyczkę, na bata. O, tu mam cztero i pół metrową tyczkę, ale zestaw długi zrobiony na bata normalnie. Mam wygruntowane, mam tutaj fajnie, około, nie wiem, metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt gruntu. Od razu założę sobie dwie pineczki. Haczyczek osiemnastkę sobie zrobiłem, bardzo delikatny zestawik. Od razu założę sobie dwie pineczki, zarzucę. Opalala. O. I podkarmię sobie troszkę. Kuleczka zanęty zamrożonej. Tak. O, nawet się nie utopiła, tylko pływa. Ale to nic, będę strzelał sobie robakami tutaj.
I zobaczymy. Troszkę robaczków, troszkę kukurydzy, troszkę zanęty, troszkę peletu i tak po troszku wszystkiego. Słuchajcie, i zobaczymy, czy tutaj podejdzie jakaś rybka, czy nie. Trzymajcie kciuki, bo na fiderka kompletnie nic się nie działo. No i długo nie trzeba było czekać, jest pierwsza płoteczka. Branie mega delikatne. O! Wypadła, wyhaczyła się sama. Na dwie pineczki. Jest kolejna mała płoteczka. Szkoda, że taka malutka, no ale lepszy ryc niż nic, nie? Na bezrybiu to i nawet taka ryba to ryba. <laughs> Dwa robaczki. To jest tak słabo, że nawet zarzuciłem drugą wędkę feedera. O, znowu pchnięcie na spławiku. Może tutaj coś podejdzie na tego, na tego spławika. Teraz na fiderkę założę sobie małą kukurydzkę. O. Zobaczymy, czy coś tutaj podejdzie. Troszkę robaczków do koszyczka siekanych. I dwa ziarenka kukurydzy. I zobaczymy, może jakiś leszczyk, a może jakiś karpik nawet. Chociaż taką zimną porę, mówię, teraz to naprawdę troszkę, troszkę przymroziło tej nocy.
I to może dlatego te rybki tak nawet na komercji nie chcą za bardzo. Albo tu po prostu nie ma ryb, ale coś tam widać, że czasami się wyrzuca. O! Jest. Co prawda małe te płoteczki na razie, ale, ale są. Szmatka się przyda. <laughs> No, dwa robaczki na malutki haczyk i coś tam może. Może. Fajnie by było, gdyby podeszły. Oj. Znowu się ruszył. Wiaterek już ustał, teraz znowu się ruszył taki zimny, troszkę delikatny wiaterek, ale naprawdę ciągnie. O, jest odrobinę większa płoteczka. Ale brania są tak mega delikatne. No, fiderka nic na kukurydzkę się nie dzieje. Ale czekamy twardo. Że być może chociaż... Nie wiem, czy nie wrzucić podbieraka do wody i te rybki, które będę łowił, będę rzucał chyba do podbieraka, żeby zobaczyć, ile złowię tych płotek. Bo chyba raczej nic większego tutaj nie będzie. Wiecie, jak na razie to cały czas takie malutkie te płoteczki. Miałem chyba jednego leszczyka przez chwilę na wędce, ale mi niestety spadł. Branie, wiecie, typowo też leszczowe. Delikatna wystawka i odjazd na bok. No i po zacięciu dosłownie dwie trzy sekundy na wędce. No i spadł. To szkoda, bo od razu było czuć, że to troszkę większa ryba.
Feedera mam zarzuconego też daleko, tam pod wyspę sobie teraz zarzuciłem, bo tutaj nigdzie nic się nie działo, ale też nic się nie dzieje. Kompletnie, ale rzu- rzucę tam parę razy sobie podkarmię trochę to miejsce, wiecie, kilka korzyków, niech tam wpadnie. I tam zostanę już chyba dzisiaj do końca. A tutaj cały czas będę starał się odławiać każdą rybę tutaj na tego bacika, żeby chociaż coś tutaj mi się, wiecie. O, tylko się zdążyłem rozłączyć i od razu lepsza ryba. Na spławiku mam leszczyka. Ładne branie już. Dobra. Pierwsza ryba do podbieraka dzisiaj. Hu, hu, hu. Ale nie jest duży. Chodźcie. Nie jest olbrzym, ale jest. Rybka. W miarę fajna. Taką to już można łowić. O. Taki oto leszczyk. Chodźcie, na razie będę trzymał w tym podbieraku te ryby. Zobaczymy, ile mi się uda złowić. Zawsze na koniec coś będzie można pokazać, nie? Nie ma nikogo tutaj na łowisku, czyli chyba nikt mi tutaj żadnych problemów nie będzie robił. No dobra. Takie, jak już takie by były, kilka takich sztuk, to by się fajnie łowiło, fajnie by się działo. Trochę cieplej by się od razu zrobiło, bo naprawdę jest zimno. Wiatr się znowu ruszył. I buch, zimno. Dobra, łowię dalej. O, teraz słuchajcie, lepsza płyteczka. Już taka fajna.
Już tylko fajna płoteczka. Ale brania naprawdę mega, mega delikatne. Jakieś delikatne podprowadzki. Delikatne przynurzenia. Nie ma takich brań, wiecie, puch, pod wodę. Jednak widać, że ta ryba jest dzisiaj mało, bardzo mało aktywna. No ale fajnie, że coś się zaczyna dziać, także kolejny leszczyk. Chociaż jest troszkę mniejszy, ale cieszy. Cieszy taka rybka. O, jedź. Wyszło na chwilę troszkę słoneczka. Troszkę się cieplej zrobiło, bo naprawdę buch, jest masakra tak zimno, ale już niestety chmury wychodzą. Jest po słoneczku. Za długo się nie nacieszyliśmy. Nie nacieszyłem się za długo tym ciepłem. Ale chociaż chwilę naprawdę dobrze mi zrobiło, bo jest mega zimno. Na feederku też mam jakieś branie, nie wiem, czy tam coś wisi. Tak, coś tam wisi, no. No. To jakiś leszczyk? Chyba leszczyk albo płotka jakaś fajna. Co my tam mamy? Leszczyka. Oko. Taki oto łobuziaczek. Super. Też takie mega delikatne branko było. Kilka skubnięć, szczytówka się wyprostowała. I już tak zostało. Także nie było, wiecie, takiego typowego brania. Te ryby dzisiaj naprawdę mega, mega delikatnie biorą. I też jest zimno. Nie tylko mi. Także nie ma co się dziwić.
I obodu. Piękny rzut. Pod samiuśką wyspę. Zobaczcie, dziwo naprawdę, że jest która godzina? Dziesiąta już pewnie będzie. Jedenasta. I nie ma żadnego wędkarza. To jest dziwne. <laughs> Naprawdę się wystraszyli chyba pogody. To mi już dużo nie zostało wędkowania. Jeszcze z półtora godzinki i do domku. Dzisiaj, wiecie, dwudziesty trzeci grudzień, to trzeba jeszcze trochę rzeczy pomóc żonie porobić do święta na jutro. No, że no, tyle. Ale chociaż na, nie, na chwilę wypad, wiecie, żeby połowić troszkę, żeby chociaż tych małych nawet, tak jak ja, ja się cieszę nawet z tych małych rybek, ja nie muszę łowić olbrzymów. Już to wielokrotnie powtarzałem, że takie nawet rybki, jak tu dzisiaj jestem, takie małe rybki mnie cieszą mega. Nie muszę łowić karpi wielkich, jakichś potężnych. Wiadomo, że to jest fajne, ale to tylko do pewnego stopnia. Także to tyle. Łowimy dalej, czas się napić ciepłej kawusi. Kolejną fajną rybeczkę. Płoteczka ładna, słuchajcie. Fajna. O! Nie trafiłem do podbieraka. <laughs> Jest kolejna fajna. A nie, to leszczyk. Myślałem, że płoteczka fajna. A to leszczyk. Także no. O, dzisiaj to jest chyba <laughs> największa płotka.
Mi się wydaje. Nie są to rekordy. Ani trochę. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ważne, że chociaż coś się dzieje. Dobra. Ostatnie minuty, znaczy ostatnie minuty, dosłownie dziesięć piętnaście minut zostało mi łowienia. I mam jeszcze jednego leszczyka. O! Taki z pół kilograma pewnie. No może nie pół kilograma, może troszkę mniej. Ale już fajna rybka. Jeszcze chwilkę i się zwijam, bo już mi żonka dzwoni, że trzeba jeszcze jakieś zakupy zrobić. A dzisiaj te sklepy chyba nie są długo pootwierane, tak mi się wydaje. O, mam jakąś fajną rybkę, nie wiem czy nie karpia. Na fiderku, na pewno karpia. Bo będę musiał się zaraz odklipować. O, o, o. Ciekawe, czy dam radę go wyjąć. Bo to jest naprawdę wielka ryba. <laughs> Nie wiem, czy jest podhaczony, czy wziął, bo takie branie było bardzo, bardzo powolne. Ale to będzie ładny, wielki karp. Bo już czuć, jak on idzie bardzo powolutku. Cienki zestaw bardzo, przypon zero czternaście. Więc zobaczymy, co się da zrobić.
O, będę wygięta jak strzelba. Uff. Tu mam branie na tyczce. Tu mam też rybę. Tutaj mamy leszczyka. <laughs> Ja mam dwie wędki w jednej ręce, słuchajcie. <laughs> Dobra, tamten niech sobie pochodzi, bo i tak, wiecie, dopóki zestaw napięty, to spaść nie spadnie. Taki leszczyk podbieraka. Tą wędkę na razie już odłożę na bok. I teraz będę się starał doholować tę tą rybę tutaj do brzegu. Ale kaban, dobra. Wypuszczę te rybki, co tutaj mam w podbieraku. Ale pokażę wam mniej więcej, ile ich mam. Znaczy, to jest mój połów z dwóch godzin. Trochę jest, nie? I teraz to wypuszczę. O, jeszcze jedna płoteczka. Żebym miał tutaj miejsce na tego kabanosa. Bo ten to tutaj jest kawał rybska. Uuu. W takim zestawie to naprawdę. I to będzie ryba dnia. Mam nadzieję, że się da ją wyjąć. Kluczyła brzeg. Dobra. E, nie jest taki duży. Ale pięknie połknięty. Jest w podbieraku. Ładny kaban, słuchajcie. Ładny. Ale akurat jakie dzwonki by były z niego teraz na święta. <laughs> O, ale zimny strasznie, zobaczcie na tego kabana. Ale piękna ryba. Dobra, daję mu buziaka i wypuszczę go do wody. Chodź tutaj. Niestety podbierak mi się połamał. O. Ale słuchajcie, mega fajnie. Na sam koniec to była naprawdę ostatnia ryba. Jadę do domu, bo jest mi mega zimno. Łapy mam zmarznięte, zobaczcie jakie czerwone łapy. Masakra. Już jednak naprawdę jest taka pora, że już rękawiczki są mega potrzebne. Pakuję się i się zwijam. No dobra, widzieliście. Kilka rybek udało się złowić. Fajne płotki. Kilka leszczyków. Spoko. Ja tam wiecie, nie wymagam od tego, żeby łowić za każdym razem jakieś rekordy. Wiadomo jaka jest pogoda, wiadomo jaka jest pora roku. No i, i tak dobrze, że te rybki coś tam skubało. No i ten piękny, piękny karp na tego delikatnego fiderka to naprawdę rarytas. Także resztę zanęty wyrzucam. Niech sobie kaczki zjedzą. Resztę kukurydzy też na brzeg, nie rzucam, nie rzucam do wody, bo to za dużo nie ma co. No i co? To tyle, moi kochani. Jak się filmik podobał, dajcie koniecznie łapę w górę. A obiecuję wam, że niedługo kolejny filmik. Jak tylko będę miał troszkę więcej czasu, ruszam nad rzekę polować na jakieś rybki, leszcze, brzany i tak dalej. Także do zobaczenia i widzimy się już niedługo. Na razie.